Czy wiesz, czego toksyczna osoba nigdy ci nie powie? Koniecznie zostań do końca. Toksyczni ludzie nie dzielą się wieloma rzeczami, a najważniejsze jest to, że nigdy nie dzielą się prawdą. Każda decyzja, słowo lub myśl rozpoczyna się od kłamstwa. Ukrywają swoje prawdziwe intencje i to, co są w stanie zrobić swoim ofiarom, ponieważ chcą zachować to wszystko dla siebie. Nie powiedzą ci, że celowo atakują niewinnych, bezbronnych, empatycznych, hojnych lub życzliwych ludzi, ponieważ dzięki temu czują się ważni. Trzymają w tajemnicy, że źle traktują swoje ofiary, przez co są zszokowane i zranione. Jeśli cię zdradzają, nie przyznają się do tego, a kiedy ich o to spytasz, zaprzeczą i poniżą cię. Nie powiedzą ci, że grają nieuczciwie i zaskoczą cię, kiedy najmniej się tego spodziewasz. Czasami twój umysł nie nadąża za ich kłamstwami, manipulacjami i nadużyciami. Niektórzy nie podzielą się swoją przeszłością, a jeśli już to zrobią, powiedzą ci tylko to, co chcą, abyś wiedział, aby zyskać współczucie lub cię kontrolować. Nie mówią, że chcą wiedzieć, co cię boli, żeby móc to wykorzystać przeciwko tobie. Nie chcą dzielić się takimi rzeczami jak pieniądze, jedzenie, samochód, wygoda, czas, prawdziwe uczucia, uczciwość, jakieś znaczące rozmowy, dobre wieści, rodzina, przyjaciele, dzieci, ważne informacje i wszystko, co przynosi im korzyść. Ale żądają, abyś ty podzielił się z nimi tymi rzeczami. Nigdy nie przyznają się do swoich prawdziwych uczuć, takich jak niepewność, nieszczęście, smutek, samotność i załamanie. Nie mówią, że istnieje w nich głęboki strach przed porzuceniem. Nie przyznają się, że nie chcą, ale cię potrzebują. Nie dzielą się tym, że nienawidzą samotności i poczucia niekochania, co wyjaśnia ich ciągłą potrzebę czegoś, czego nie można zaspokoić. Nigdy nie przyznają się, że są wrażliwi, potrzebujący i nie lubią krytyki. Większość nie powie, że jest zazdrosna o twoje normalne życie, co prowadzi do chaosu i dramatu. Niektórzy nie przyznają się, że zawarli pakt z diabłem. Wreszcie nie będą dzielić się z tobą swoimi najgłębszymi i najciemniejszymi sekretami.